Naród niewierny trwoży się, przestrasza na cud Jonasza. Alleluja. Ziemia się trzęsie, straż się grobu miesza, anioł wstępuje, niewiasty pociesza. Patrz, i grób ten pusty został, Pan z martwych powstał. Alleluja. Patrzcie, tak mówi, grób ten pusty został, Pan z martwych powstał. Alleluja.
Przewrócił się.
Ja pozostałych parafian też tutaj proszę. To nie jest pora ucieczki do samochodu. To znak braku kultury. Polećmy tutaj świętej pamięci aspiranta Władysława Wojana, ziomka Śląska. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Dobry jest za nas, Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
I tu się znajdujemy przy prawdziwa brata Urbana, żołnierza, może być i nauczyciela. Króla jeszcze dodamy, też Bożemu miłosierdziu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Tobie, Jezu nasz Panie,
Daj mu wieczne spoczywanie.
Tobie, Jezu nasz Panie,
Daj mu wieczne spoczywanie.
niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
Amen.
Udajemy się do Ojcze
Powszedniego daj nam dzisiaj, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie.
Nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
Moje dęby to są moje dęby. Co on tam?
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Dobry Jezu, nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne Dobry Jezu, a nasz Panie,
spoczywanie. daj im wieczne spoczywanie.
niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen. Przemówienie prezydenta Lecha Kaczyńskiego, które miało być wygłoszone dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku na polskim cmentarzu wojennym w Katyniu podczas obchodów siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku ponad dwadzieścia jeden tysięcy polskich jeńców obozów i więzień N K W D zostało zamordowanych. Tej zbrodni ludobójstwa dokonano z woli Stalina na rozkaz najwyższych władz Związku Sowieckiego. Sojusz trzeciej Rzeszy i Z S R R, pakt Ribbentrop-Mołotow i agresja na Polskę siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku znalazły swoją wstrząsającą kulminację w zbrodni katyńskiej. Nie tylko w lasach Katynia, także w Twerze, Charkowie i w innych znanych i jeszcze nieznanych miejscach straceń wymordowano obywateli drugiej Rzeczypospolitej, ludzi tworzących podstawę naszej państwowości, nieugiętych w służbie ojczyzny.
W tym samym czasie rodziny pomordowanych i tysiące mieszkańców przedwojennych Kresów były zsyłane w głąb Związku Sowieckiego, gdzie ich niewypowiedziane cierpienia znaczyły drogę polskiej Golgoty Wschodu. Najbardziej tragiczną stacją tej drogi był Katyń. Polskich oficerów, duchownych, urzędników, policjantów, funkcjonariuszy Straży Granicznej i Służby Więziennej zgładzono bez procesów i wyroków. Byli ofiarami niewypowiedzianej wojny. Zostali zamordowani z pogwałceniem praw i konwencji cywilizowanego świata. Zdeptano ich godność jako Polaków, żołnierzy i ludzi. Doły śmierci miały na zawsze ukryć ciała pomordowanych i prawdę o zbrodni. Świat nie miał się nigdy dowiedzieć. Rodzinom ofiar odebrano prawo do publicznej żałoby, opłakania i godnego upamiętnienia najbliższych. Ziemia przykryła ślady zbrodni, a kłamstwo miało wymazać ją z ludzkiej pamięci. Ukrywanie prawdy o Katyniu, efekt decyzji tych, którzy do zbrodni doprowadzili, stało się jednym z fundamentów polityki komunistów w powojennej Polsce, założycielskim kłamstwem P R L. Był to czas, kiedy za pamięć i prawdę o Katyniu płaciło się wysoką cenę. Jednak bliscy pomordowanych i inni odważni ludzie trwali wiernie przy tej pamięci, bronili jej i przekazywali kolejnym pokoleniom Polaków. Przenieśli ją przez czas komunistycznych rządów i powierzyli rodakom wolnej, niepodległej Polski. Dlatego im wszystkim, a zwłaszcza rodzinom katyńskim, jesteśmy winni szacunek i wdzięczność. W imieniu Rzeczypospolitej składam najgłębsze podziękowanie za to, że broniąc pamięci o swoich bliskich, ocaliliście Państwo jakże ważny wymiar naszej polskiej świadomości i tożsamości.
Katyń stał się bolesną raną polskiej historii, ale także na długie dziesięciolecia zatruł relacje między Polakami i Rosjanami. Sprawmy, by katyńska rana mogła się wreszcie w pełni zagoić i zabliźnić. Jesteśmy już na tej drodze. My, Polacy, doceniamy działania Rosjan z ostatnich lat. Tą drogą, która zbliża nasze narody, powinniśmy iść dalej, nie zatrzymując się na niej ani nie cofając. Wszystkie okoliczności zbrodni katyńskiej muszą zostać do końca zbadane i wyjaśnione. Ważne jest, by została potwierdzona prawnie niewinność ofiar, by ujawnione zostały wszystkie dokumenty dotyczące tej zbrodni, aby kłamstwo katyńskie zniknęło na zawsze z przestrzeni publicznej. Domagamy się tych działań przede wszystkim ze względu na pamięć ofiar i szacunek dla cierpienia ich rodzin, ale domagamy się ich także w imię wspólnych wartości, które muszą tworzyć fundament zaufania i partnerstwa pomiędzy sąsiednimi narodami w całej Europie. Oddajmy wspólnie hołd pomordowanym i pomódlmy się nad ich głowami. Chwała bohaterom, cześć ich pamięci. I jeszcze na koniec, już poza przemówieniem, puentą tego przemówienia niech będą słowa. Mord katyński woła o pomstę do nieba, a zbrodnia smoleńska woła o prawdę do nieba. dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku państwo polskie nie zdało egzaminu, bo zwycięska jest tylko prawda. Kłamstwo umiera. Prawda jest nieśmiertelna, bo pochodzi od Boga. Domagajmy się prawdy o Smoleńsku. Dziękuję bardzo.
Kochani, zaśpiewajmy Duchu Włodziei, ale chrześcijańskiej nadziei. Ona nie zawodzi. Jedną zwrotkę. Otrzyjcie już łzy płaczący, żale serca wyzujcie. Wszyscy w Chrystusa wierzący, weselcie się, radujcie.
Bo
Zmartwychwstał samowładnie, jak przepowiedział dokładnie. Alleluja, alleluja, niechaj zabrzmi, alleluja.
bardzo, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy wspomogli przy przygotowaniu tej uroczystości, pocztą sztandarowym Zbyszku, Wincentego Witosa, Zdrowie, opiekunom, nauczycielom, pani dyrektor, matkom różańcowym, Towarzystwu Miłośników Ziemi Wronieckiej, Gminnemu Związkowi Kółek Organizacji Rolniczych Polskiego Stronnictwa Ludowego z naszej gminy i druhom strażakom ze sztandarami z Rublewa i Ćmiechowa. Bardzo, kochani, Wam serdecznie dziękuję. Zechciejcie przyjąć Boże błogosławieństwo. Niech ten pogodny dzień będzie też znakiem świadectwa pogody w naszych sercach i przyjmowania tej prawdy. Czasami są te sprawy bardzo nieraz trudne, ale przyjmowania braci takich, jacy są. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźmy w pokoju z Chrystusem. Bogu niech będą dzięki. Jeden kwiat. Bardzo wam serdecznie Państwu, kochani, wszyscy dziękuję, żeście trwali cierpliwie. Niech będzie pochwała.
Na wieki wieków.